Jak handluje się energią elektryczną? W Polsce możliwy jest handel energią elektryczną na trzy sposoby. Na tak zwanym rynku pozagiełdowym O T C, czyli over the counter, na rynku towarów terminowych, czyli R T T oraz na rynku natychmiastowym, czyli na rynku spot. O T C to taryfy, grupy zakupowe czy umowy sprzedaży energii, potocznie nazywane P P A-ami. Rynek towarów terminowych to kontrakty terminowe w różnych interwałach czasowych. Rynek spot to rynek dnia następnego i rynek dnia bieżącego. W przypadku taryf jest to rozwiązanie, z którym mamy do czynienia jako osoby fizyczne najczęściej, ponieważ w domach dostajemy rachunki rozliczane według właśnie taryfy G jedenaście, G dwanaście lub jej pochodnych. Jak możesz zauważyć, są to odgórnie określone ceny ustalone przez dostawcę energii z Urzędem Regulacji Energetyki, które obowiązują na umówiony czasookres. Grupy zakupowe to takie instytucje, które zrzeszają grono podmiotów w obrębie gminy. Urząd Gminy zrzesza się ze Z W I K-iem, z Przedsiębiorstwem Usług Komunalnych, z Przedsiębiorstwem Komunikacji Miejskiej, czy gminy zrzeszają się w grupie, aby mieć większą siłę w przypadku ogłaszanych przetargów na zakup energii elektrycznej. Kolejnym przykładem jest umowa Power Purchase Agreement, czyli tak potocznie nazywane P P A-em, czyli jest to umowa dwustronna zawierana poza giełdą, która określa, na jaki okres czasu będzie dostawa energii i po jakiej cenie. Kolejne obszary, na których dochodzi do handlu energią, to jest rynek towarów terminowych i rynek natychmiastowy spot. Na wykresie po prawej stronie możesz zobaczyć, jak wygląda generacja energii, w tym wypadku na źródłach odnawialnych. Czerwonym prostokątem zaznaczyłem bloki energetyczne, które odpowiadają kontraktom terminowym. Możesz zauważyć, że jest to stała wartość energii dostarczana przez umówiony okres czasu. Czarnym prostokątem oznaczyłem nadwyżki energii, które nie da się złożyć do bloków energetycznych, jakimi handluje się na rynku towarów terminowych i trzeba ją handlować na rynku natychmiastowym. W przypadku kontraktów terminowych mamy do czynienia z różnymi kontraktami. Base, Peak, Off-Peak, H Peak pięć czy L Peak pięć. Różnią się one czasookresem dostawy stałej energii. I jak już wspomniałem wcześniej, dostępne są one również w różnym reżimie czasowym, od rocznego do tygodniowego. W przypadku rynku spot, w tym wypadku rynek dnia następnego, jak sama nazwa wskazuje, mówimy tutaj o zawieraniu transakcji dotyczących dostarczenia energii na dzień następny.
Poniżej możesz zobaczyć, że notowania odbywają się w interwałach zarówno godzinowych, jak i piętnastominutowych. Kolejne miejsce handlu energią to jest rynek dnia bieżącego, czyli mówimy już o rynku, na którym handluje się energią z dostawą w dniu bieżącym. Jest to de facto rynek, który koryguje, pozwala korygować zakupy energii wcześniejsze pod kątem większej świadomości chwilowego zapotrzebowania. To, co jest ważne, to to, że rynek spot jest obsługiwany przez tak zwanego NEMO, czyli Nominated Energy Market Operator. I jest ich wielu w Europie. W przypadku Polski mamy do czynienia z tak zwanym multi-NEMO, czyli w tym przypadku trzema operatorami, towarową giełdą energii, potocznie nazywaną T G E, E P E X Spot czy Nord Pool. Ostatnim miejscem, gdzie dochodzi do handlu energią, jest rynek bilansujący, ale nie jest to typowy rynek, na którym ukierunkowanie jest na zarabianie pieniędzy, tylko jest to rynek techniczny, prowadzony przez polskie sieci elektroenergetyczne, którego zadaniem jest bilansowanie nadwyżek lub niedoborów energii w momencie, kiedy jest na nie zapotrzebowanie.